Witam serdecznie, kochani. Piękne kwietniowe lato nie ma końca, dopiero się rozkręca, bardzo się cieszymy. Za mną z tyłu, jak widzicie, przepiękne miejsce piknikowe, których pełno pewnie w Polsce. Ludzi, gdyby tu tak się poszedł, przeszedł, to jest, można liczyć w tysiącach, bo takich placów jest tutaj naokoło, słuchajcie. Jest jedno tylko, jedna taka prawidłowość dominuje w tych wszystkich, wszystkich tutaj miejscach. Jakbyśmy się zbliżyli bliżej, to byście to usłyszeli. 90%, no może nie 90, 80. 8, nawet para nas zaczepiła przed chwilą, mówi, o, która godzina? My powiedzieliśmy, która godzina, o kurczę, jesteście Polakami, Jezu, jak świetnie, mówi, ciężko trafić Polaka, mówi, w tym tutaj lesie, a to jest duży las przy Kampinosie, słuchajcie, Warszawa. 80% to są Ukraińcy, naokoło język ukraiński, muzyka ukraińska, wszędzie to, więc jakby tam ktoś szukał żołnierzy, gdzie jest armia ukraińska, to tu na tym placu i w tym lesie macie około 1500 zdrowego chłopa, który po prostu biesiaduje, piwkuje, grill, kiełbaska, a polskie mięso, jak wiecie, zdrowe, dobre, polskie piwko dobre, polskie słoneczko też dobre, jak widzicie, przyświeca, także nie szukajcie żołnierzy wśród Polaków, bo Polacy nie będą się bić za nie swoją sprawę, nie będą ginąć w imię nie swojego interesu. Natomiast, jak widzicie, brać ukraińska dobrze, dobrze odpowiedziała na swój patriotyczny obowiązek. Bardzo mocno się przejęli i przejmują każdego dnia tutaj o los swoich pobratymców, którzy użyźniają ukraińską ziemię. Także tak to wygląda, kochani. Także jeśli szukacie armii ukraińskiej, to ona jest w Polsce i korzysta z życia. Pozdrawiam serdecznie. Niech się wiedzie wszystkim dobrym duszom. Kocham Polaków i Polskę.